Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry po przerwie wakacyjnej. Dzisiaj widzimy się na kolejnym spotkaniu słownika wizualnego, czyli takich cotygodniowych naszych rysunkowych spotkań, na których tłumaczę, jak narysować jedno pojęcie na kilka różnych sposobów. Dzisiaj będzie wyzwanie. Ja mam na imię Anka i jako rysanka na co dzień pomagam biznesom, twórcom online wyciągać esencję i tłumaczyć złożone projekty językiem wizualnym tak, aby można było je łatwiej zrozumieć i zapamiętać. Wyzwanie. Wyzwanie to nic innego jak jakaś nowa, nowe trudne zadanie czy sytuacja, które wymagają jakiegoś wysiłku, by sobie z nimi poradzić. I możemy to wyzwanie narysować w różnych etapach, o których myślimy. Na początku jest to jakieś trudne zadanie lub jakiś problem, więc coś, co trzeba rozwiązać, więc ja bym zaczęła od narysowania jakiegoś węzła, czyli po prostu zwykłego kłębka wełny, nitki, w moim przypadku kabli, bo które mi się zawsze plączą i trzeba rozłączyć, rozwiązać, więc właśnie to może być wyzwanie. I tym tropem możemy coś takiego po prostu wpisać w jakiś dymek, czyli to jest nasze wyzwanie, nasz problem, o którym się zastanawiamy. Możemy mieć tutaj znaki wykrzyknika, znaki zapytania, jak to rozwiązać i do tego narysować po prostu twarz bardzo zmartwioną lub zdenerwowaną, zastanawiającą się, głowę jakiegoś ludzika, możemy mieć pełną, dodatkowo z jakimiś gestami, z ręką zastanawiającą się, co ma zrobić, jeszcze może właśnie z taką ręką trzymającą się pod spodem. Inną taką rzeczą, jeżeli chodzi o wyzwanie, czyli nasze takie zadanie do rozwiązania, które wymagamy jakiegoś wysiłku, możemy je po prostu sobie spisywać na kartce, czyli też mogą być to nasze jakieś właśnie wykrzykniki w postaci takiej checklisty z jakimś długopisem na przykład, też jako wyzwanie. Wyzwania takie internetowe, które bierzemy udział, czy to wyzwania fotograficzne, czy wyzwania ćwiczeniowe, więc powiedzmy możemy sobie wyzwanie fitnessowe też narysować właśnie z jakimś kalendarzem, z takim habit trackerem, czyli jak często mamy ćwiczyć, z jakimś hantelkiem, albo na przykład skakanką, narysowaną w taki prosty sposób. I obok tego możemy narysować właśnie w rodzaju, coś w rodzaju kalendarza, czy habit trackera, czyli takiego naszego formularza do śledzenia naszych treningów, jako właśnie takie wyzwanie. Szukanie wyzwań na przykład. Możemy narysować lupę z mapą, czyli rysujemy mapę, jaką taką złożoną kartkę i tu gdzieś jeszcze nie będę tutaj kończyła od dołu, bo właśnie narysuję taką lupę I teraz będę zamykać tutaj te części i tu możemy sobie na przykład, jak kolorem zaznaczę, szukamy naszego tego skarbu, szukamy jakiegoś naszego wyzwania, jak dotąd dojść, więc też tu możemy jakieś kilka dróg, jakąś strategię narysować, różne mogą być rzeczy w zależności od sytuacji, w której jesteście i co chcecie narysować. Można narysować tu jakieś głazy, kamienie, przeszkody, bardziej szczegółową tą mapę, jeżeli jest taka potrzeba, to można zostać, zostawić właśnie tak rozrysowaną bardzo symbolicznie. Jeżeli chodzi o jeszcze szukanie rozwiązań, no to oczywiście możemy wykorzystać symbol labiryntu i narysować właśnie jakiś labirynt, żeby pokazać tą drogę. Ja narysuję po prostu kilka kresek, teraz na szybko, nie będę się już zastanawiała. Chodzi, żeby tylko w prosty sposób pokazać tutaj jakąś drogę, więc tu gdzieś możemy pozamykać te drogi w międzyczasie. I też możemy znaleźć znak zapytania, w którą stronę pójść. E, możemy też właśnie wykorzystać jakiś kłębek i przeprowadzić tą drogę, jeżeli znaleźliśmy to rozwiązanie, pokonaliśmy wyzwanie. Też możemy e, kolorową kreską przeprowadzić się przez ten labirynt i jak rozwiązanie e, narysować, wykorzystując symbol żarówki. Jeżeli chodzi o mm, takie trudne wyzwanie, czyli szukanie jakiegoś drogi, rozwiązania, też możemy wykorzystać symbol drzwi. Nie wiem, czy pamiętacie teleturniej z Chajzerem, tak, którą bramkę, czy ząg, czy nie ząg, albo Alicję w Krainie Czarów, które drzwi trzeba wybrać. Więc możemy symbolicznie rysować po prostu drzwi. Czy to będzie A B C, czy to będzie jeden, dwa, trzy, to już od Was zależy. I też możemy właśnie ze znakami zapytania jakieś wyzwanie w postaci wyboru, e, trudnego wyboru na przykład. E, jeżeli też chodzi o wyzwanie, możemy właśnie wybrać też e, symbol góry, tak, czyli góry, na której się mamy wspiąć, pokazywanie, pokonywanie trudności, to też jest pewne wyzwanie dla niektórych. Dodatkowo możemy właśnie tutaj wpisać sobie drogowskaz i wpisać do tego wyzwanie jako nasza droga. Też można gdzieś jakąś drogę <clears throat> zaznaczyć na tej górze. Jeżeli chodzi o zdobycie już tego wyzwania, rozwiązanie sytuacji, no to oczywiście wszystkie symbole, które rysowaliśmy na sukcesie, zapraszam Was, żebyście obejrzeli ten jeszcze raz odcinek, jeżeli tego nie oglądaliście, i właśnie wyzwanie jako sukces. Jako jeszcze wyzwanie, jako droga i jakieś pewne właśnie trudności, możemy też wykorzystać taką, narysować przepaść z jednej strony drugą, tak? To znaczy, że gdzieś tam chcemy tą drogę sobie znaleźć, nie wiemy jak, chcemy przejść i tu na górze, na dole możemy jakieś przeszkody narysować. Czy to jakieś szkło, czy to jakieś wystające jakieś szpikulce, czy na przykład tu jakąś możemy narysować wodę i um, może rekiny? Co wy na to? Jakieś ryby, jakieś potwory. Możemy się pobawić bardziej w storytelling, różne rzeczy możemy tutaj porysować, jako właśnie przykład z jakimiś przeszkodami, którą musimy pokonać. To tyle, jeżeli chodzi o symbole na dzisiaj. Um, mam nadzieję, że widzimy się za tydzień. Um, w przyszłym tygodniu będziemy wybierać hasło, które będę rysować, więc jeżeli macie jakieś pomysły, to wrzucajcie i będziemy to rozwiązywać. A tymczasem życzę Wam cudownego wieczoru i mam nadzieję, że widzimy się za tydzień.